Cześć, z tej strony Dominik z promptery kropka com. Zapraszam dzisiaj Was na odcinek, gdzie lecimy do studia Course Makers, gdzie będziemy testowali, myślę, że największy prototyp e, promptera w Polsce. Yy, myślę, że będzie ciekawie, będą na pewno poprawki, ale jeżeli jesteście zainteresowani, jak to w ogóle wygląda, jak wygląda część, część pracy w ogóle związaną z prompterami, no to, no to zapraszam Was na odcinek. Myślę, że jeżeli ten odcinek się przyjmie, no to zrobimy jakąś taką serię. Jeszcze nie myślałem nad nazwą, ale może promptery kropka com na wyjeździe, gdzie po prostu no będziemy, będę wjeżdżał czasem z kamerą gdzieś w te studia, gdzie, gdzie często z tymi prompterami gdzieś tam e, pracujemy. Możliwe, że, możliwe, że to będzie dla Was ciekawe. E, no ten odcinek nagrywam, może będzie trochę drewniany, no bo to pierwszy odcinek, e, no ale cóż, no trzeba zacząć od czegoś, więc lecimy za chwilę do Inowrocławia. Do Inowrocławia mam blisko z Brodnicy, bo najczęściej gdzieś tam mm, odwiedzam raczej y, większe miasta, takie jak Warszawa i tak dalej, które są dalej. Najczęściej wyjeżdżam e, z mojego, e, z mojego województwa, a teraz Inowrocław, Kujawsko-Pomorskie, więc e, bardzo blisko, szybko tam e, dojedziemy. E, także co, lecimy do Bartka i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Hej, hej, ja już jestem w Inowrocławiu. Droga szybko minęła, pogoda miała być słoneczna, nie jest niestety, nie sprawdziła się prognoza pogody. Czekam na Bartka i za chwilę będziemy wyciągać prompter i go montować. Na razie jest tutaj za mną z tyłu. Monitor jest jeszcze oddzielnie, wszystko jest oddzielnie, ale parę minut i myślę, że będzie już wszystko na statywie ładnie siedziało. Także za chwilę pokażę efekt naszych prac. Bartka jeszcze, Bartka jeszcze nie ma, więc pokażę Wam, jak to wygląda w bagażniku. E, tutaj mamy prompter. Tam leży monitor, na który będziemy, e, który będziemy za chwilę montować. Walizeczka, w razie czego z wkrętarką, jakieś podstawowe, podstawowe sprzęty. No i moja walizka, taki mój yy, samochodowy warsztat, który zawsze się może, zawsze się może przydać. Dobra, prompter mamy już na statywie, więc wygląda moim zdaniem niesamowicie, ale zaraz zobaczycie, zobaczycie sami. Także wchodzimy, wchodzimy do studia. Zobaczcie, tutaj jest napis nagranie, nie pukać, ale my wchodzimy od razu bez pukania.
Dobra, to jesteśmy już po testach. No wyszły jak? Wyszły, no wyszły moim zdaniem świetnie wyszły. Myślę, że Bartek również, myślę, że również jest zadowolony. Fajnie wszystko wyszło, będzie parę zmian, ale no co, już teraz już wracamy, wracam do Brodnicy. Siadamy do kompa. Jutro spotykam się z, ze specem od spawania i będziemy troszeczkę zmieniali konstrukcję, ale w ogóle prompter trzydziestodwucalowy to jest coś, coś co robi... Prompter dwudziestocalowy robi ogromne wrażenie, ale prompter trzydziestodwucalowy to po prostu ścina z nóg. Jest ogromny i na pewno teraz gdzieś będę wam wrzucał, e, będę wam gdzieś wrzucał przebitki. Niestety nie udało mi się tam za bardzo filmować e, tego całego procesu, testów i tak dalej, bo tak naprawdę byliśmy bardzo skupieni na tym, żeby, żeby to wszystko sprawdzić i jakby nie, nie było za bardzo czasu na to, ale no myślę, że jakieś tam przebitki właśnie teraz e, gdzieś wam się pojawiają. No jest godzina która? czternasta, piętnasta, czternasta trzydzieści. Wyjeżdżam z, z Inowrocławia do Brodnicy. Testy ile trwały? No co, tak gdzieś od dziesiątej trzydzieści do czternastej trzydzieści, ale wszystko wyszło no bardzo fajnie, bardzo fajnie i sam jestem ciekawy, mamy nową wizję, żeby jeszcze go usprawnić troszeczkę, ale jak już to zrobimy, naprawdę będzie, będzie kurczę sztosik. No dobra, ja się pakuję. Ja się pakuję. Ja już jestem w sumie zapakowany. W sumie z powrotem nasz prototyp jest gdzieś tam, o, gdzieś tam z tyłu. No i co? Lecimy. Ja jutro pewnie będę, spędzę poranek nad projektem no, nowej, nowego elementu, takiego w sumie jednego z najważniejszych.
No i będziemy działać. Mam nadzieję, chciałbym, żeby chciałbym, żeby na koniec marca ten, ten projekt już był w pełni dokończony i żeby nawet kilka sztuk już było takich, można powiedzieć, seryjnych. Mam nadzieję, że, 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 że uda się to zrobić i, i będą gotowe. Już będą wjeżdżać do klientów na, na studia. No i teraz tak, no fajnie, szkoda, że nie udało się więcej pokazać, ale mam nadzieję, że uda się. Będę brał kamerę ze sobą i może się jakoś tak troszeczkę przyzwyczaję, żeby jakby nie wstydzić się tej kamery wyciągać i parę zawsze rzeczy tak na gorąco, na gorąco puścić. To co? Do następnego odcinka, jeżeli, jeżeli podobał się w sumie, to możecie napisać, że, że spoko, fajnie i tak dalej. A jeżeli nie, no to też napiszcie, że nie fajne, nie rób tego nigdy, zaprzestań. Koniec. Trzymajcie się, do następnego, hej!